Boże, daj mi czyste oczy, bym widziała ludzi sercem. Alleluja, bez oceniania, z miłosierdziem w spojrzeniu. Naucz patrzeć, jak Ty patrzysz, gdzie jest dobro ukrywane. Boże, niech mój wzrok nie rani. Alleluja, niech uzdrawia ja. Gdy widzę słabość bliźniego, niech w sercu rodzi się czułość. Boże, Twoje spojrzenie, alleluja, pełne łagodności. Niech moje oczy będą lustrem Twej obecności i łaski. Boże, niech każdy, kto spojrzy, alleluja, ujrzy Ciebie. A gdy zamkną się me powieki, niech ostatnim spojrzeniem będzie światłość Twojej chwały. Alleluja, przebaczeń.